Jestem na Basecampie. Właśnie dotarłem. Dzisiaj pierwszy dzień mojej aklimatyzacji. Tu będzie start. pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Chmury zasłaniają niestety trochę Everest, Lhotse, Pumori i inne bardzo wysokie szczyty. Tu jest właśnie początek Tenzing Hillary Everest Maratonu. Po lodowcu, góra, dół, mnóstwo głazów, kamieni. Tam gdzie ci ludzie idą. Właśnie bardzo trudny początek. Trudny do opisania. O. Tam widać w dali taką linię na ścianie, gdzie trudny podbieg, bardzo sypki. Everest przypomina trochę jak na, jakbyśmy byli na Księżycu. Tylko jakieś ściany szczytu widać. No niestety ta pora jest właśnie po godzinie już trzynastej. Sporo chmur nachodzi i tak to jest. Następnym razem będę rano, to będzie zupełnie inaczej wyglądało. Jeszcze raz base, tu base camp. Tym razem głębiej na lodowcu. Proszę. Tak wygląda lodowiec. Tu płynie strumień. O. Tam stoją ludzie. Proszę. Tu będziemy startować. Tu będzie start Tenzing Hillary Everest Maratonu.
Starting. And I am panning, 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 panning. And you be in the shot. I got. Okay. How was the run?
Yeah.
Above the five thousand five hundred meters.
Yeah. Okay. Oh, stop. Ah, very difficult.
Okay.
Okay. Witam ponownie. Jestem ponownie na Basecampie i filmuję dookoła, jak to wszystko tu na miejscu wygląda. Proszę. Everest, Lhotse, tam gdzieś w dali. Lodowiec. Lodowiec schodzący do doliny. Okolice Gorakrzew. Proszę. Koryto lodowca. Pumori. Zasnute w chmurach. I cały kocioł w kształcie podkowy. O. I to jestem ja.
Cut. Cut.
Witam, czwartego października. Tak wygląda Basecamp i nasze maratońskie miasteczko. Śpimy w namiotach. Słońce świeci. W ciągu dnia jest ciepło, w nocy zimno. O, to jest mój namiot. Proszę. O. Jesteśmy w takim kotle. Dookoła wysokie góry. Proszę, Lochla. Tam dalej jest, tak w dole widać Everest troszeczkę. Na Putce. Tam dalej też Lhotse. Lodowiec Khumbu. Dalej też wysokie góry. Dolina Pheriche dalej. Gorakshep. O. I Pumori. I tutaj ja. Okej.
Second position for the left. The third position, Danny, Danny Israel.
siódmego października wróciłem do Katmandu. Wróciłem do swego hotelu Kampner i filmuję widok Katmandu, stolicy Nepalu, z dachu i tarasu mego hotelu, w którym mieszkam. Jest bardzo fajnie, przyjemnie, słońce świeci, mam nadzieję, że się trochę opalę tutaj. Niezwykłe miejsce, pełne kontrastów, wszystko się tu miesza. Polecam podróż do Nepalu i w Himalaje. Proszę bardzo. O. Jestem w Swayambhu, w centrum kultu wyznawców lamaizmu, buddyzmu. Pokazuję to miejsce.
Jestem gdzieś w Katmandu, w starym mieście.